Zostawcie suba, widzowie.
Tak, bo tylko chodzi mi o to, że kurwa
Kto jeszcze nie ma?
Japczan, Japczan, Japczan. Tak się zaczyna. Płakał mi w ramię, krzyczał na mnie, rozmawialiśmy setki
On to kurwa czyta?
godzin, a wciąż jest w stanie mnie zaskoczyć. Nie z powodu afer czy czegoś z filmu Holaka, bo o wszystkim wiedziałem i za wszystko dostawał koleżeński opierdol. Miał epizody skromnego chłopaka,
Ale on nie miał, nie, nie był w stanie przez dwie minuty mówić sam?
miał epizody kompletnego odjebania od kaski, miał epizody śmiesznego ziomka, miał epizody nienawistnego skurwiela, miał epizody pomocnego kolegi i miał też epizody na naczelnego podjudzacza. Jest impulsywny, na pewno głupiutki, ale z mojej perspektywy te ciemne epizody nie trwały długo. Czasem miał w tym kompana, często akurat Holaka. Czasem pewnie sam nawet nie wie, co dokładnie mówi, ani jak to brzmi. Wbrew pozorom nie kontroluję jego ruchów internetowych, ani niczyich innych. Niektóre szoty na aferze z Multim czy Mandziem widzę pierwszy raz, bo ja zwyczajnie nie oglądam streamów. Czasem się mnie o coś zapyta, więc mu doradzę. Japczan ma skłonność do pozwalania sobie na ciut za dużo i do wyjebanego ego. Być może dlatego, że nie otrzymywał za dużo nagan w związku z tym. Porównałbym go do małomiasteczkowego rasisty, który jak raz usłyszy, że coś jest złe, to już zdania nie zmieni. Kuba dalej wierzy, że po zgoleniu włosów odrastają mocniejsze i grubsze. No ale w końcu otrzymał karę od publiczności. I na ten moment ma jeszcze bana na Twitch T V. Na ile? Nie wiem. Czy słusznie? Nie wiem, bo to zależy na ile i za co. Być może
To co, on nie wie na ile i za co dostał?
to jakaś pokazówka, ale szczerze to osobiście się tym specjalnie nie przejmuję i myślę, że
Spokojnie, co w tym złego, że z kartki czyta, to jest normalne. Zobaczcie sobie wybory w Ameryce, też prezydenci z kartek czytają. W rządzie w Polsce posłowie z kartek czytają, co w tym dziwnego? Patryk, znaczy ja ci, ja ci, ja wam wytłumaczę to wszystkim jeszcze raz, nie? Ja to mówiłem wiele razy. Ja rozumiem, że kogoś lubisz, bardzo to rozumiem i ja też lubię niektóre osoby, ale zamiast szukać, zamiast szukać yy, na wszystko usprawiedliwień, to po prostu, no powiedz, no kurwa, że jest to dziwne, nie? Wiesz, o co chodzi, nie? A nie wylatujesz tu z prezydentem Stanów Zjednoczonych, czy jakiegoś innego polityka, który yy, przemówienia z promptera czyta. Sobie wygoogluj teraz, co to jest. No, wydaje mi się, że opowiedzieć, yy, jaki jest stosu- jaki masz stosunek do kolegi i co się mniej więcej wydarzyło, możesz to zrobić bez kartki, wygląda to dziwnie. I po prostu dziwnie to wyglądało, nikt tego nie robi. Więc no ja pamiętam, jak z kartki czytał, jak była drama Ago, to kurwa masakra była, nie? Więc, więc tyle, nie? To jest tak jak... Ja na przykład lubię Natsu, nie? No i ona się trochę zbłaźniła w tej dramie z Multim, ale ja nie mówię, że nie, no zajebiście powiedziała czy coś. Powiedziałam, kurwa, lubię ją, trochę głupio wyszło i tyle, nie?
nawet jeśli to perm, to YouTube to i tak dla niego lepsze miejsce i do tego bardziej opłacalne.
Ale to niezmiennie nasz kolega i wierzę, że wyjdzie mu to na plus jako człowiekowi i twórcy internetowemu. Miejmy nadzieję, że wróci silniejszy i mądrzejszy. I wy, dobrzy ludzie dwudziestego pierwszego wieku, też miejcie taką nadzieję, bo ludzi, którzy zbłądzili, należy resocjalizować i korygować, a nie skazywać na wieczne potępienie.
A Evrona?
Amen. Nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć, to sprawa Japczana i musi sobie ją sam w głowie poukładać, wyciągnąć wnioski i naprostować.
Okej. Kurwa, ty. Tak z tym YouTube'em trochę zabrzmiało, jakby to były takie podwaliny pod to, że dostał perma, nic się z tym nie da zrobić i żeby powiedzieć, no ale i tak przecież YouTube to lepsze miejsce. Nie wiem, z tego co zawsze jak rozmawiałem z Japczanem, czy nawet tu na streamie przychodził, to się nabijał z YouTube'a. Więc niekoniecznie chyba chce tu streamować. Chuj. Zobaczymy. Ja mu źle nie życzę. Telefon do Japczana? Wydaje mi się, że jeśli on się nie odnosi, to, to ja nie, ja nie jestem Boxdel, żeby do kogoś dzwonić i content na nim robić. I co ogólnie po tym streamie, jaki, ja, jak ludzie mówili, że wszystko git? Że nie ma tam problemu?
Sound resumed.
O czym jest kankan?
To ale jak Ksara tam mówi, że no w sumie jak ma perma, to i tak YouTube jest dla niego lepszym miejscem, takie dziwne trochę, nie?
No przede wszystkim jest to nieprawdą, bo YouTube nie jest dla niego lepszym miejscem. Ale okej.
Odpaliłaby stream na jedną godzinę, przeczytać notatki tyle, to nie był zwykły stream. Źle się dzieje tutaj.
Yy, tylko od całej tej wypowiedzi zdziwiło ci fragment z YouTube'em?
No jeszcze mnie zdziwił, że powiedział, że nie wie za co i na ile. No i przede wszystkim, że z kartki czyta.
Zawi zawijamy ją na wejściu, cztery G na pięciu. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.